Czy można zapewnić nałogowym palaczom bezstresowe palenie w higienicznych warunkach? Osoby palące nie muszą już wychodzić na zewnątrz budynków, by zapalić papierosa. W jaki sposób chronić osoby niepalące przed biernym paleniem? Nowy produkt firmy Klimavent, jakim jest kabina dla palących Smoking Box, pozwoli spełnić oczekiwania zarówno osób palących, dając im komfort palenia, jak również osób niepalących, skutecznie chroniąc je przed biernym paleniem. Stworzyliśmy wydzieloną przestrzeń w postaci przeszklonej kabiny, w której nawet cztery osoby mogą bez ograniczeń oddawać się nałogowi palenia. Intensywna wentylacja w połączeniu z doskonałą filtracją dymu papierosowego sprawia, że poza kabiną mamy już do czynienia tylko z czystym powietrzem. W górnej części kabiny jest zlokalizowany pochłaniacz dymu wraz z bardzo cichym wentylatorem, który wymusza kilkadziesiąt wymian powietrza w ciągu godziny. Powietrze napływa do kabiny z zewnątrz, szczelinami między elementami konstrukcyjnymi kabiny a szybami. Dym papierosowy jest wyciągany przez perforowaną powierzchnię w suficie kabiny. W pochłaniaczu następuje dwustopniowa filtracja dymu. Cząstki smoliste wychwytywane są ze skutecznością dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent za pomocą filtra przeciwpyłowego HEPA klasy H trzynaście, a wszystkie szkodliwe zanieczyszczenia gazowe, takie jak nikotyna, tlenek węgla, neutralizowane są dzięki zastosowaniu filtra z granulowanego węgla aktywnego. Na zewnątrz trafia już powietrze całkowicie wolne od dymu papierosowego, bez nieprzyjemnych zapachów. Przy intensywnej eksploatacji kabiny wkłady filtracyjne należy wymieniać nie częściej niż raz w roku. Dbając o komfort osób korzystających z kabiny, zadbaliśmy o liczne szczegóły. Wewnątrz kabiny znajduje się popielniczka gromadząca niedopałki, które szybko gasną z braku powietrza. W kabinie znajdziemy wygodne poręcze. Uchylne drzwi ze szkła hartowanego zapewniają bezpieczeństwo oraz wystarczającą izolację od otoczenia. Samozamykacz zadba o łagodne domknięcie drzwi kabiny. Kabina oświetlona jest od wewnątrz. Oświetlenie uruchamiane jest czujnikiem ruchu. Konstrukcja kabiny wykonana jest z profili aluminiowych, które zapewniają demontowalność, co znacznie ułatwia transport i zmianę miejsca montażu. Smoking Box zapewnia skuteczną ochronę osób niepalących w miejscach publicznych, urzędach, biurach, restauracjach, hotelach, a także w zakładach pracy. Kabina może stać w dowolnym miejscu, ponieważ nie jest uzależniona od systemu wentylacji budynku.